Hej, z tej strony Kosa, dzisiaj będziemy nagrywać oczywiście Minecrafta na moim serwerze. Zobaczymy zmiany. Zobaczycie zmiany. Oprowadzimy was znowu, bo dużo się pozmieniało w ogóle. A więc zaczynamy. Zatrzymajcie film, tu macie IP do serwera. To jest, musi być to Minecraft Launcher, bo inaczej nie dołączycie, kurna. Inaczej kurna nie dołączycie, bo nie dałoby się, jak macie Minecrafta, nie Java. Java musicie mieć Minecrafta, a nie możecie mieć Windows Edition, jak jest na konsolach właśnie. Więc chłopy z konsoli nie mogą dołączać. Więc tak, IP kosa11.aternos.me przez dwa sy kosa, z małych wszystko. Tutaj latałem chwilę, żeby was tu oprowadzić, co wcześniej dałem kreatywa, bo ja tu adminem jestem. A nic nie budujemy na kreatywie. Tylko budowaliśmy ten wieżowiec, bo źle go zbudowałem. Więc przełączam się na survivala i lecimy. Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcji. Tu macie mapę. Tutaj już możecie widzieć, co się zmieniło. Najpierw zwiedzimy tą część, która się trochę zmieniła, a potem tą, która jest bardziej ciekawa, bo się więcej zmieni. Więc chodzimy. No tutaj wiecie, domek ten, tutaj stragan, ekspiarka, no domek pierwszy, straż, akselotle. Teraz lecimy, bo tutaj się nic nie zbudowało, ale będziemy budować. Tu będzie oto ratusz stał, nisko. I to tyle tylko się zmieniło. W tej części oczywiście. Kopalnia, kopalnia, dawno tam nie wchodziłem. Tablica graczy. O, Antku muszę dopisać, bo się żebym wkurzył na niego. Nowy villager Zbyszek i lecimy teraz tu. Idziemy najpierw tędy. Tu był mój wcześniej sklep, ale go ten sklep przesunąłem tutaj. Tu stoi Geralt, muszę go nazwać podobnym takim. Geralt, sklep jako. Tu jest boboziarka. Bardzo polecam ten system, bo oni nie mogą się położyć. Tu jest dom Antko. Przez niego robiony. Mojego brata. Pomyślecie się, skopiowaliśmy domek Filipa, ale nie. Nie. Znaczy trochę go zmniejszyliśmy po prostu. Nam się nie chciało nowego wymyślać, Antkowi się ten podobał, to mu budowałem. Mój wieżowiec robiony wczoraj. Podobny do Filipa design. Wchodzimy na górę. O, wszystkie pokoje się za dużo nie różnią. Lecimy na samą górę i do aż mojego apartamentowca. Mojego apartamentu. To się wchodzi tędy.
Mamy crafting, dwie skrzynki, ściana piecyków, książki i moje spanko. To jest jakby tamten dom mi sprankowali, wysadzili. Jest widok na mój wieżowiec. Więc schodzimy. Bardzo bym chciał polecić RTX Piotr Pro kanał. Też mnie zapromował, więc damy mu win-win sytuację. Też go zapromujemy. Więc teraz idziemy tą stroną. To dobudowałem mojego villagera. Tu jest taki stary katakumb, bo zobaczyłem, fajne mi się wydawało. Z tego będzie cały mur i tu jest taki projekt. Tam za chwilę przejdziemy. Bo was pewnie to ciekawi, co tam jest. Zostawiajcie dużo łapek w górę. Tu są takie latarnie. Tu jest okrąg, który też sobie wymyśliłem, fajny jest. Tutaj go źle nie, tutaj go źle muszę przestawić. Teraz wchodzimy na górę. Tu będzie odbywanie na prezydenta. Głosowanie na prezydenta. Tu będzie mój sklep z drewnem, więc tu zrobione taki prowizoryczny. Na razie mało trochę drewna. Znaczy, rąbałem dużo, muszę jeszcze tutaj parę rzeczy przenieść. No się by zjeść. Jak coś, my mamy tak dużo jedzenia, bo mamy tutaj set 200 ustawione. No lecimy. I tu jest góra, którą zabudowywałem z Filipem. Trochę tu trzeba powybijać, bo tu chcemy zrobić wielką wioskę. O ty, ani. O ty draniu! Piszcie, że chcecie letką muzykę na filmach. Czy taką leciutkę w tle, taką cichutko. Żeby za dużo nie, a no żeby była. I tu tą górę trzeba będzie skopać, żeby tu było równiutko i będą takie domki w skałach. To będzie fajne. Mi się będzie podobało. I tutaj jest dzień, noc, oświetlanie. Bo na te półpłytki robiliśmy, a te są tylko na noc. Tak to nic tutaj nie widać. Tu coś takiego zrobiliśmy. Więc schodzimy. Ten kloc brzydki, który jest tu postawiony. Trochę tutaj się pozmieniało. No, że jak tam wejdę, to zostanę coś dużo. Tu jest farma. Najpierw jeden kloc zostawimy na koniec. Farma. Na Filipowi domek ucięło. Musimy trochę ich tu powybijać. I wiedziałem, już. Automatyczna farma trzciny cukrowej. Już ma cały ekwipunek. Znaczy byłem w endzie.
Bo ja tu już w ogóle nie chcę mi się przechodzić. Ja nie wiem, gdzie tej trzciny trzymać. Tu jest jedyna wolna skrzynka. Będę musiał ustawić na timeset 100, bo to inaczej się nie da. Po prostu inaczej się nie da. Żeby szybko leciało i tutaj bierzemy wszystko, co się da. Jak chcę, no i tutaj ja już to zostawiam bez ten, potem sobie przyjdę pozbierać. Na filmie nas nie będziemy nudzić. Jak coś, dam wam linka do tego filmu, jak, albo ja, napiszcie w komentarzu Piotrek, znaczy wszyscy i Piotrek, najlepiej Piotrka Głos, bo też jest youtuberem w RTX Piotr Pro, bardzo dobry kanał. Wbijajcie, będzie link pod spodem. Jakbyście słyszeli muzyczkę teraz, to mi się udało zmontować. Jak nie słyszycie, no to ten. Albo piszcie, jak trochę za głośno jest. Jeszcze to ten. I tutaj nam zniszczyło farmę ktoś. Jest tablica ogłoszeń. Głosowanie na prezydenta. Tablica ogłoszeń. Tu Geralt. No i to wszystko. Chcę zrobić Filip temu Hubertowi pranka. Już raz mu go zrobiłem. To nie jest aż tak mocno sprankowane. Zapójdziemy tam do Pikona. Chcę zrobić, że tutaj całą górę zalepimy mu. A mać. O ja. Nie. Biurko mi się... Nic się nie stało. Panowie, nic się nie stało. Czajcie. <laughs> Pranka. Nie będzie wiedział, gdzie są te kolumny. O. Widzowie, pójdziemy teraz w Kimę i pojedziemy autostradą do mojej tajnej bazy. A czekajcie chwilę. To będzie taki króciutki film, około 12 minut. Więc nie spodziewajcie się jakiegoś długiego filmu, bo tutaj wszystko chcemy zrobić tu i Piotrek, nie zrobię dzisiaj twojego pomnika. Sorry, ale będzie jeszcze dzisiaj jeden film wrzucony z Fortnite'a. Nie, tylko ja zdradzę, że będzie z jakiegoś fajnego trybu i w którym zagramy sobie nowym skinem.
To jest?
Ty to przyniosłeś?
Nagrywam. No to widzowie, lecimy.
Ty to przyniosłeś?
No to widzowie. Pa i do następnego, jak chcecie drugi film. Pa! Co ty, pająk, jeszcze?